To chyba już pora się w końcu wziąć w garść. Czemu tyle dni, czemu tyle lat? Nie mogłem zrozumieć, jak działa ten świat. Szukam siebie, wciąż jestem na dnie i z czasem się wcale nie robi łatwiej.
Siemaneczko, z tej strony Pandi, witam was w kolejnym odcinku z gry World of Tanks, a dzisiaj zaprezentuję wam Meda T dwadzieścia.
Mm, so good.
Szczerze, jest to jeden z moich bardziej ulubionych czołgów, jeśli chodzi na siódmym tierze. Mógłbym powiedzieć, że najlepszy, ale mam dobre bardzo doznania i bardzo dobrze mi się grało takimi czołgami jak A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem i A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć. Oczywiście pięćdziesiąt siedem to jest premka, której na tym koncie nie mam, ale już siedemdziesiątką piątką grałem i naprawdę zajebiście się grało. Ten czołg można też porównywać na przykład do tego lighta, bo bardzo łatwo się robi damage, bardzo fajnie się nim jeździ. Jak rzuci na wyższe tiery, bo rzuca ten czołg na dziewiąte tiery oczywiście, to mamy jedyny problem tak naprawdę z penetracją, ale i tak twierdzę, że penetracja na goldzie, która wynosi dwieście czterdzieści trzy, wystarcza przynajmniej na te dolne płyty, więc da się przebijać po prostu większość czołgów dziewiątego tieru, więc to jest zajebiste. Oczywiście z typem możemy mieć cztery heavy na przykład problem, zauważyłem, bo miałem takie dolegliwości, jeśli trafiłem na niego, ale oczywiście nikt nim praktycznie nie gra, więc rzadkość jest oczywiście spotkanie tego czołgu i problemy oczywiście z jego przebiciem. Jeśli chodzi o na dzisiejszy odcinek, przygotowałem sobie tutaj fioletowe moduły, znaczy przygotowałem sobie na odcinek może nie specjalnie, bo tak naprawdę gram ciągle na tych fioletowych modułach, ponieważ się opłaca, ponieważ mam też aplikacje, które co chwilę zdobywam. Oczywiście, jeśli będziecie grali na swoim koncie, możecie zamienić te moje fioletowe moduły na wasze czerwone. Przykładowo, będziecie mieli podobną skuteczność, bo pomiędzy czerwonymi a fioletowymi naprawdę nie ma znacznej różnicy, więc tyle mogę powiedzieć. Dyrektywka oczywiście zrobiona oczywiście na kółko, przez to mamy oczywiście lepszą celność. W moim przypadku jest to zero trzy. Jeśli chodzi o parametry ogólnie tego czołgu, to będę wam je przedstawiał w bitewce. Mam nadzieję, że taki format wam się spodoba. Oczywiście nie jest to nowy format, tylko odświeżamy content dalej, bo ostatnio przez najbliższe pół roku pojawiały się odcinki takie z długim montażem i moją całą przeprawą przez markowanie czołgu, a w tym odcinku będziecie widzieli na żywo bitwy, więc mam nadzieję, że jakoś wam to wynagrodziłem. Dzisiaj sobie zagramy oczywiście dwie, trzy bitewki, zobaczymy jak pójdzie. Wam też pokażę te może gorsze bitwy, żeby nie było, że ten czołg jest jakiś wybitny, bo oczywiście ma swoje wady, które będę przedstawiał w bitewce. To ja mogę jeszcze powiedzieć, mam zarąbistą załogę, ale oczywiście czemu taka dobra załoga? Ponieważ przygotowuję ją na T pięćdziesiąt siedem Heavy. Jeśli ogólnie, bo wpadłem na taki zajebisty pomysł, jeśli wbijecie pod tym odcinkiem pięćdziesiąt łapek w górę, to robię odcinek z T sześćdziesiąt dziewięć i będziemy go nie dość, że wbijać na odcinku prawdopodobnie, marki oczywiście sto procent, bo jak wiecie, to na każdym czołgu robię sto procent, taka zależność, to na T sześćdziesiąt dziewięć zrobimy sto procent, ale jeszcze na streamie, więc warto wbić te łapeczki, warto udostępnić odcinek i warto mieć subskrypcję, żeby tego nie przegapić. Z takich kluczowych rzeczy można powiedzieć, że na siódmym tierze może to nie jest jakieś wygórowane, ale mamy dwieście czterdzieści damage'a, to jest zajebiste według mnie. D P M może jakoś nie grzeszy, bo dwa tysiące D P M to mamy, no to wiecie, no, może być, nie ma źle. Pancerza ten czołg nie ma przykładowo. No i mobilność, która mi się podoba, Bo jest pięćdziesiąt sześć i moc mamy osiemnaście pięćdziesiąt jeden. To jest naprawdę zajebiste. Maskowanie, tak jakbym powiedział. Mech, czterysta czterdzieści jeden metrów zasięgu widzenia, nie mam fulla, bo nie gram na wentylacji. Moduły macie takie jakie macie, no dosyłacz, staba i ulepszone kółko. Staba, powiem wam, jest potrzebna, bo może długo ten med nie skupia, dwie sekundy, ale na tej stabie naprawdę bardzo przyjemnie się jeździ. Spróbujcie sobie, wypróbujcie, ale jakbyście zrobili drugi zestaw, ja nie jeżdżę, bo nie potrzebuję, to drugi zestaw na stabę przykładowo wentylacja. To jest imo must have. Oczywiście full gold, bo A P C-erki, a różnica pomiędzy goldowymi a zwykłymi jest znaczna. Zobaczcie, sto, sto sześćdziesiąt a dwieście czterdzieści to jest naprawdę ogromna różnica. Duże zestawy, bo mnie stać oczywiście. No i racje, oczywiście perki na gaszenie są zrobione, więc mogę z tego korzystać. Dobrze, misje mamy tutaj jakieś takie mm, przeciętne bym powiedział, nie podoba mi się oczywiście, znaczy nie podobało mi się, bo jeszcze miałem wykryć pięć pojazdów na początku, na ostatniej, ale to już sobie przeminąłem i jedziemy sobie oczywiście do bitewki. Dwie, trzy bitewki i zobaczymy, jak pójdzie i widzimy się w pierwszej bitewce. Dobra, pierwsza bitwa, Piaszczysta Rzeka na ósemki, nie ma ósemek, siódemki, szósteczki, bardzo ładnie rzuciło. Podoba mi się bardzo to losowanie. Sobie przybliżę mikro, to skrzypi, ale nie dziwię się. No i dobrze, jeśli chodzi o takie podstawowe parametry, tak jak mówiłem, dwieście czterdzieści, mamy oczywiście damage'a, dwieście czterdzieści około penetracji tak naprawdę. Przeładowanie siedem trzy to nie ma źle, minus dziesięć opuszczania, tego nie mówiłem, ale naprawdę jest miodzio. zero trzy celności mam dwie sekundy celowania, dwa tysiące D P M u, stabilizacja bardzo dobra, bo mam oczywiście stabilizator. Jeśli chodzi o życie tysiąc sto, nie ma ten czołg pancerza, to pamiętajcie dobrze, trzydzieści jeden ton on waży, moc silnika sześćset kocy, pięćdziesiąt sześć mamy na godzinę maksymalnie, osiemnaście do tyłu, dziewiętnaście moc na tonę. No i oczywiście maskowanie na poziomie trzydzieści, pozwala to się tam coś tam ukryć, ale no nie liczcie na zbyt wiele. czterysta czterdzieści jeden metrów zasięgu widzenia, nie mam full view range'a, ale powiem wam czasami, może nie, że oddaję, bo fajnie byłoby mieć te full view range'a, full zasięg widzenia, ale te czterysta czterdzieści jeden metrów według mnie wystarcza. Jedziemy sobie oczywiście normalnie na wydmy. Jeśli oczywiście będą to czołgi ciężkie, to sobie później zawrócimy, ale najpierw wykorzystajmy naszego lighta. Pomogę mu, pokażę mu, że mogę mu pomóc. Weźmiemy sobie go do Plutonu. Okej. Art też se może weźmiemy. Może jeszcze jakieś T D ki. Zobaczymy. Okej. Tu jest A M X. A M X tutaj sobie jeździ. Dół. Kanion zagrał. Okej. Mamy u góry jeszcze takiego gagatka, który się nazywa M T dwadzieścia pięć. Jeśli mi się uda, to mu damy klapsa. Mm. No na pewno go tu nie było, bo nie weszło, ale postaramy się. Szczerze, frak chyba lepszy, ale niestety mi się troszkę ukrył, więc będziemy sobie tu tylko farbić na spokojnie. Obyś się... Mm, i pytanie, czy się ześlizgnął, chyba tak. Nie wiadomo, czy weszło. Skodzianka. Tutaj jest Skoda, okej. Pytanie, czy będzie zjeżdżał. Oby tak. Hmm. No dobrze, mamy tutaj Skodę, która będzie chciała pikować, ale mnie najbardziej ten Hellcat, Super Hellcat mnie ciekawi.
Ładnie. Ten minus dziesięć naprawdę pomaga fest, nie? Pozwala wam tak się wychylać. Normalnie w takim miejscu byście nie mieli takiego wychylania. O kurde, ale to zmisowałem. Dobra, ale on i tak jest bezpieczny, znaczy bezpieczny, on taki odważny bardzo zauważyłem. Jak widzicie, zero trzydzieści celności, no troszeczkę coś tam wchodzi, może to nie jest najlepsza celność, jaką byśmy chcieli. Ten Joch trochę spóźniony widzę. Dobra, ten I M X tutaj gryzie ich, tak troszkę bardzo nawet gryzie. Mm, C S-ek tu coś kombinuje. Średnio mi się ten fun fact podoba. Bym se podjechał oczywiście tutaj do... Okej, dobra, nieważne. <laughs> Chłop se stwierdził, że se wybuchnie, no. No i w zasadzie już trochę wygraliśmy bitwę. Ja sobie tutaj zjadę w dół do wydmy i sobie postrzelamy w C S K, jeśli oczywiście będzie piknięty. Na razie bardzo mało damage'a, sześć dwa bitwa, bardzo szybka. Nie sądziłem, że aż tak. Coś jest? Okej, burza tam stoi, snajpi, okej. Jezu, naprawdę uszkodzenie krytyczne. Super Hellcat. Jeśli mi się uda, to jeszcze jedną w niego dam, ale to chyba nie teraz. Burza, ona będzie gdzieś tutaj. Dobra, kolego, pomogę ci troszeczkę. Bo on jest tutaj do oplumkania dosłownie, nie? Będzie plum plum. Ładnie. O, chyba Amorak jest. Zobaczymy. Znowu. Dobra, raczej już go zabiję, jeśli mi poleci. Full skupienie i... Nie, w gąskę poleciał. Jezus Maria. Dlaczego tak? Wargaming. A dobra, on też gąskę dał, no dobra. Ja to nie trafiam. zero trzydzieści celności mówiłem, nie? Że fajna celność, nie? Pamiętajcie. Ale widzę, że my tutaj też mamy padaka trochę, okej. Okej, czy uda mi się? No, zbyt wiele już mi się nie uda w tej bitwie, ale można próbować. Pytanie, gdzie jest Super Hellcat? Oby nie był tam u góry, ale nie no. Achilles szybko tak nie zdąży wjechać do góry. Okej, wiemy, gdzie jest Arta. Postarajmy się jeszcze coś tu poplumkać. Nie no, Su nie uda się już strzelić, ale jedźmy po prostu po tego Super Hellcata, może się uda. Nie, w dole jest. Nie, nie, nie uda mi się. Ale jakby się Super Hellcata udało strzelić chociaż raz, to będzie naprawdę zajebiście. Jest, udało się. Mamy dwa tysiące sześćset uszkodzeń i czterysta czterdzieści pięć po spocie. Więc pierwsza bitewka, szybka, Taka, no zbyt dużo się nie działo, bo tak naprawdę w dwóch pozycjach ciągle byłem, więc tyle tylko manewrowałem. No ale no niestety, taka bitewka rzuciła, może rzucić na dziewiątki i uda mi się pokazać oczywiście więcej. Nie jestem w stanie ci, wam pokazać oczywiście super potencjału tego czołgu na razie, ale taka bitewka na trzy tysiące łączonego może być. Na sto procent trzeba około dwa tysiące dwieście z tego co pamiętam, chyba dwa tysiące dwieście albo dwa tysiące czterysta, coś takiego, więc powiedzmy, że się w tym przedziale tutaj mieszczę, więc dwa tysiące sześćset zrobione w pierwszej bitewce, więc lecimy do kolejnej bitewki. No dobrze, widzimy się w drugiej bitewce na ósemki już, czyli będzie troszeczkę ciężej. Ósemeczki, siódemeczki i bitewka bardzo fajna, bym powiedział. Rzeka Perłowa, zobaczymy co to będzie można było... Uuu, oni, I M X, okej, ciekawie, ciekawie się robi. Zmieniłem sobie serwer na jedynkę, bo grałem wcześniej na dwójce. Stwierdziłem, że no, na jedynce rankiem się lepiej gra. No też jest, mamy ranek teraz, więc będzie po prostu lepiej się grało. No zobaczymy, mamy arcioszkę, to sobie weźmiemy. Nie, nie weźmiemy, bo nie chcę być w Plutonie. Okej, ja bym imo pojechał sobie na medy, ale kurde. No dobra, spróbujmy na te medy, zobaczymy jak będzie. Normalnie jeżdżę zawsze tu i się boostuję, więc mógłbym niby się zboostować, ale no na razie jedźmy normalnie, zobaczymy jak będzie. Buraska może coś spotnie, jakiś przejazd, nie wiem. Piknę i tu, może pojedzie to spotnąć, no nie wiadomo. Dobra, zobaczymy. A, Hill jest czysty, okej, czyli na dobrą, dobrą drogę wybrałem w zasadzie. Okej, czy dostanę przestrzał? Otóż jest pytanie. No lajcik na pewno tam jest, to jest rzecz pewna. Okej, minus dziesięć, pamiętajmy, czyli można się fajnie wychylać. No obsydian będzie problemem, to już wam mówię od razu na starcie. Obsydianem tu jest taki problem, że jest ciężki do przebicia naprawdę. Penetracja na goldzie już mi może nie wystarczyć. Ale jak on jedzie taki jak bocik, no to jeszcze losuje mi sto osiemdziesiąt pięć, nie? Zastanawiam się gdzie lorka, bo ten lorka też może być problemem. Ajajaj, szko- oj, ale piknął se. Okej, kolega nam umarł. Dobra, dostałem od obsydiana. No boli, boli. Dobra, daliśmy mu. No nie, no nie lata, nie lata ewidentnie.
Diamonds in the sky, shades of pearl and green.
No rykoszet robi od takiego proga, co jest pięć, halo?
Fire burning hearts in darkest places. Ooh, there's never been a better time.
Dobra, przyjęta pestka, to mogę przyjąć akurat.
We're past the lines.
Aj, nie lata, okej, dobra.
Follow me into the underground.
Jeszcze Obsydian mi dał, nie? To jest najgorsze. O, dziękuję. tysiąc sto uszkodzeń mam tylko. Bardzo malutko. Event se tam jest dziewięć sześć. Niewyspotowane dwa czołgi. A M X jeszcze nie był wyspotowany, okej. Event tam pojechał. Burasek ucieka. Nie sądziłem, że będzie uciekał szczerze, no. Ale A M X w ogóle tam bez spota jest, ale on walczy na obiekta, no to raczej wygra. Obiekt oczywiście. Obiekt dwa pięć dwa U.
Follow me into the underground.
Pytanie, jaka jest szansa, że on jedzie do mnie, nie? Pewnie żadna, albo ogromna. Zresztą i tak go zaraz spotnę, jeśli tu będzie. Nie strzeli do mnie, okej. Dobra, on się nie spodziewa tego, że gdzieś tutaj piknę, więc tutaj sobie pikniemy. Ale ładnie, ładnie wsadzone. Bardzo ładnie. A, Lorka oczywiście już pojechała. No szkoda, że mi pojechał, no. Gagatek Burassa. Jaka jest szansa, że chłop... Okej, nie będzie tu wcelowane, podoba mi się to. dwieście piętnaście. A, i szkoda. Znowu dwa i pół tysiąca mam i pięćset po, no, po gąskach, po spocie, to zależy jak na to patrzymy, dwa i pół tysiąca niestety znowu damage'a. Zmienienie serwera zbyt dużo nie pomogło, jeśli chodzi o gameplay. No ale dobrze. Zagramy sobie oczywiście trzecią bitewkę, bo to są nawet szybkie bitwy, dwa i pół tysiąca na ósemki, więc według mnie dalej nie ma źle. Burasek nasz zrobił, no, w miarę dużo, bo dwa tysiące sześćset. Od Obsydian, gdyby się tak bardzo nie ulał, to by było lepiej. Lepiej bitwa by była, bym nie musiał tak trochę obsrany latać, bo byłem na strzała od wszystkiego praktycznie. No, więc dwa tysiące pięćset jest nawet dobrym wynikiem, więc lecimy do trzeciej już bitewki. Dobra, widzimy się już w trzeciej bitwie na posterunku i w końcu rzuciło nas na dziewiątki, więc będę mógł wam pokazać, jak tu można fajnie robić damage. Mamy dwadzieścia tysięcy prawie damage'a do zrobienia. No i nawet ciekawe dziewiąteczki, T trzydzieści, C S-ik i E siedemdziesiąt pięć. Mamy dwa lighty, więc na pewno jakiś sobie wezmę do Plutonu. To będzie ważne. Mają lighta dziewiątkę, który jest gorszy od Giesora, więc mam nadzieję, że coś sobą będzie reprezentował Giesor. Zobaczymy, jak jeszcze będzie nas A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć grał, bo to jest naprawdę mega czołg. No ale nie u każdego w rękach, tak trzeba pamiętać. Trzecia bitewka właśnie wlatuje w tym momencie. Jestem ciekaw, jak to będzie. Mamy tak, T trzydzieści, którą możemy wysnajpić. Pytanie, czy ona będzie snajpiła. Mamy dwie M dwanaście, które mogą być lekko wkurzające, bo jak chłopy grają na krótkich działach, to mają zajebistą celność, no ale biją pomału, bo tam jest chyba pięćset sześćset uszkodzeń. No więc to dalej dużo, tak? Jak wejdzie centralnie, to dalej wchodzi za sto dwieście. No i zobaczymy, jak nasze lighty zagrają. Widzę, że agresja z Giesora, nie, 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 bo jak była agresja, to by zagrał sobie tego krzaczka. A tu widzę, nie ma agresji, więc też nie ma.
Hmm.
Okej, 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 okej. Pyk! Jedna pestunia, ładnie. I mam spota, nie mam, czyli tu po prawej stronie nic nie ma. Okej, ładnie, ładnie. Zarąbiście, szczerze mówiąc. Co to jest? Chyba gościa wywaliło chyba. Okej, gąseczka. O Jezus, Boże, jak pięknie. Nie ma pięknie, bo on jeszcze jedzie. Nie dam ostatniej, nie dam, nie dam. Ojej, ale szkoda mi. Chłopie, co ty robisz? Co ty robisz? To trzydziestka tam gra. Pięknie, Jezus, jaka piękna bitewka. Znaczy, na razie się fajnie zapowiada, nie? Zaraz zobaczymy, jak dostanę w pierdziel. Tyle byłoby mnie, będzie trzeba zbierać mnie. No chłop raczej tu piknie. No ale chłopie, chowaj się, bo masz spota. No i się schował, nie? Do garażu. Od razu. Do garażu schowane. Ja pitole. No myślałem. Aha, tu chłopce wjeżdża. Okej, okay, proszę jedna. Jest! Gąseczka jeszcze. Jezus, jak pięknie. Zobaczymy, czy uda mi się go zabić. Jest, mamy fraga. Pierwszy frag na dziewiątki. Proszę państwa, to jest ta bitwa. To jest ten moment. To jest ta ekscytacja. Jak to wejdzie? Nie, powiem wam tak. Takie pestki normalnie nie wchodzą. Od razu wam mówię, żebyście nie myśleli, że tym czołgiem można normalnie snajpić. Takie, no widzicie, takie pestki normalnie nie wchodzą, więc nie liczcie, że wam takie pestki będą wchodziły. To jest po prostu imitacja, co musicie sobie wyobrazić, że takie pestki po prostu nie wchodzą na tym czołgu. No nie, nie mogło to wejść akurat. Okej, Nomad na heszu. Oj, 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 przepraszam, drogi kolego. O, no to było mocne, przepraszam, przepraszam. Bo to takie wiażmo. No zero trzydzieści celności, musicie zrozumieć, to jest nawet celne działo, ale nie typowe do no, snajpienia sobie, nie? Pamiętajcie, to nie jest typowe działo do snajpienia, więc... Ale Nomad tu jest gdzieś, kurde. No właśnie, o tym mówiłem. Dzień dobry, no ale chciałem w Nomada, no. Nomad, Nomad mnie bardziej wkurza niż on. Tu mi się podoba ta miejscówka, bo tu mam double busha, jak on tam gdzieś piknie po lewej, no to fajnie. O kurde, ale czemu tego nie widzisz? Halo? Jest czołg. Jest czołg. Uuu, uuu, ojoj, ojoj. Tak zwane piknięcie ze śmiercią od razu. Ojoj, ja wiażmo mu daję. No jeszcze ktoś do mnie pisze. No, Skoda ma fajne bicie, trzeba tam podjechać. Bo to nielegalne, on co robi za free damage. Nielegalny to jest teraz mój podjazd, bo light właśnie ginie. Znaczy jeszcze... No dobra, zginął. No nie sądziłem, że to będzie takie szybkie w jego wykonaniu.
Dobra, musiałem dać tą pestkę szybciutko. Ale bez spota dałem, co jest pięć? Tak nie może być. Gowinka, mm, zobaczmy czy zginie. Dobra, nie ginę, ale tam jest jeszcze jeden czołg chyba. Nie, wszystko jest wyspotowane. Aha, okej.
Over and over, till my head spins. Wanna go slower, the fear kicks in. How will I know?
Dobra, trzy tysiące, pierwsza bitewka. Podoba mi się to. Tiger jeden jeszcze tam gdzieś jest. E siedemdziesiąt pięć, ja chyba będę skracał. Bo wydaje mi się, że... Mm. Arty kaszanka nie widzę. Arty kaszankę za budynkiem. No chyba se porobi ją, lajcik. Raczej tak. No zostało nam tak, E siedemdziesiąt pięć i K W pięć. Nie wiadomo ile mają życia, przynajmniej ja nie wiem, więc po prostu jadę. No E siedemdziesiąt pięć nie ma mnie na pestkę. No, no musiałbym mu bardzo dużo polosować, bardzo, bardzo dużo, więc wątpię, że mu tyle polosuję. No i jedziemy sobie. Aha, dobra, E siedemdziesiąt pięć całe się utopiło. Rozumiecie to? Calutkie. O Jezus, i takich ludzi nienawidzę, nie? Jak będziecie mogli, to po odcinku proszę, zgłoście go. Jak udostępnicie bardzo dobrze ten odcinek, to gościu dostanie bana, bo to jest, to jest wkurzające, bo dwa tysiące życia wam się utopia, no. Co ja mam zrobić w takiej sytuacji? dwa tysiące życia wam się utopia. Co ja mam zrobić? Nic nie zrobię.
Hi.
No jedyny plus jest taki, że w K W pięć jeszcze coś dam, ci się uda. No nie dam, bo odbijam się. Dobra, dałem dwieście sześćdziesiąt sześć. Uf, uf, ludziska, uf, on nie przebił go. To jest pięć. Jest! Mamy dwa fragi, dwa i pół tysiąca damage'a. Pytanie, że coś na ślepo? Raczej nie, ale bardzo fajna trzecia bitewka wyszła. Wcześniej jeszcze oczywiście, żeby nie było, nagrywałem resztę bitew, tylko nie uwierzycie, wszystkie inne bitwy, wszystkie inne wcześniej bitwy, jakie rozegrałem, były na dwa i pół tysiąca dalej. Więc to jest pierwsza bitwa, której zrobiłem ponad trzy tysiące, mamy trzy i pół tysiąca damage'a. W ogóle, robiąc amerykańskie medy w tym momencie, wbijam na amerykańskie, amerykańskie medy tak naprawdę na T dwadzieścia osiem Heavy Tanka, tutaj to mam ten, ale jeśli chodzi o H T C K, nie? Bo to jest koncept T dwadzieścia osiem. Więc fajnie, dwa i pół tysiąca damage'a, dwa fragi. Mam nadzieję, że taka bitewka wam się spodobała. No troszeczkę tu posnajpiłem. Wydaje mi się, mi się wydaje, że spokojnie można byłoby tutaj zrobić czwórkę. Oczywiście jedna pestka mi nie weszła przy tej gierze tam, ale to mogło nie wejść. No i w K W pięć oczywiście, pesteczka inna. No i pamiętajcie, pełny, pełniusi był E siedemdziesiąt pięć. Tu macie jego nick, jakbyście chcieli zgłosić albo coś. Nie jestem w stanie nic zrobić, to że, że se go zgłoszę, tak, to tyle. Powtórkę zawsze też mogę wysłać, ale nie chcę mi się już to bawić, bo to zbyt dużo nie da. Szkoda, więc tyle byłoby ode mnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dzisiaj w sesji sześć bitewek, dwa sześćset. No nie ma tragedii, idziemy po drugą moę, więc dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na E sześć. Bye!